Kościół pod wezwaniem świętego Wojciecha biskupa i męczennika w Szczepankowie. Jeden z kilku w województwie podlaskim kościołów w typie tak zwanego gotyku mazowieckiego, charakteryzujących się przysadzistą sylwetą, dekoracyjnie traktowanymi szczytami oraz ozdobnością detalu architektonicznego, to kościół świętego Wojciecha w Szczepankowie. Dobrze zachowana bryła i układ przestrzenny wnętrza podnoszą wartość zabytkową świątyni. Początki parafii w Szczepankowie wiążą się z obecnością benedyktynów płockich, którzy otrzymali nadanie wsi prawdopodobnie w dwunastym wieku. Parafia świętego Wojciecha i świętej Małgorzaty została tu ufundowana w tysiąc dwieście czterdziestym drugim roku. W tysiąc pięćset czterdziestym siódmym roku zakonnicy pod kierunkiem brata Łukasza Muratora ukończyli budowę obecnej murowanej świątyni. W tysiąc sześćset osiemnastym roku prawdopodobnie przebudowano wschodni szczyt, który w tysiąc siedemset czterdziestym roku został uszkodzony w wyniku pożaru. Parafia pozostawała pod zarządem najpierw benedyktynów płockich, a następnie pułtuskich, aż do tysiąc osiemset dwudziestego drugiego roku. Po tym roku duszpasterstwo przejmą księża diecezjalni. W dziewiętnastym wieku kościół kilkukrotnie remontowano, kiedy do elewacji południowej dostawiono neogotycką kruchtę. Kościół usytuowany w centrum miejscowości, po zachodniej stronie drogi biegnącej przez wieś. W północną pierzeję kamiennego muru włączona jest dziewiętnastowieczna ceglana kaplica grobowa Franciszki Grabowskiej. Kościół jest orientowany późnogotycki. Jest to trójnawowa bazylika z wydłużonym, zamkniętym prosto prezbiterium i pięciokondygnacyjną wieżą, dzwonnicą na osi fasady. Północna nawa boczna została przedłużona od wschodu o kaplicę, zakrystię i przedsionek z kryptą grobową Milbergów. Kościół murowany z cegły z użyciem kamieni polnych. We wschodniej ścianie szczytowej znajduje się zamurowany portal zamknięty łukiem w ośli grzbiet. Niestety podczas mojej wizyty kościół był zamknięty, także nie udało mi się dostać do wnętrza.
Zapraszamy do subskrypcji naszego historycznego kanału. Kliknij na czarną ikonkę Pro Patria Poland Team i subskrybuj. Dziękujemy i do zobaczenia.